Już dziś w nowym wydaniu Wiadomości Ekologicznych. Poziom zanieczyszczenia powietrza osiąga apogeum. Obywatele zniesmaczeni.
Tragiczny stan powietrza. Nagły i agresywny rozwój przemysłu uniemożliwia normalnym obywatelom funkcjonowanie. Przykładem jest ten biedny rowerzysta. Czy chcemy żyć w takim kraju, martwiąc się o nasze jutro i płuca? Zamiast tego możemy zamienić to okropne powietrze na czyste i pożyteczne. Dzięki elektrowniom wiatrowym, które powinniśmy budować coraz częściej, możemy połączyć czyste powietrze i produkcję energii. Mówimy kategoryczne nie przestarzałej produkcji energii zanieczyszczającej powietrze.
Dziękujemy za oglądanie nowego wydania Wiadomości. Miłego wieczoru. Do widzenia. Dla Państwa Joanna Wichura.